Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Myślę, że będzie łapki w górę, a nie łapki w dół. Ale dobrze, posłuchajcie, kręcę właśnie teraz na kamerce, dlatego się tu ruszam. Mam dzisiaj dla Was taki mały konkursik. Jest to schowane w pudełku po butach. Takie rzeczy możecie sobie. Dobra, nie no, jest dla Was bardzo mały konkursik we wszystkich dla Was. Po prostu, a pytanie jest łatwe. Piszcie pod tym. Możecie wygrać takie oto buty, jak chcecie. Ja w nich nie chodziłem, ale no tam dostałem takie właśnie buty do konkursu i po prostu no w każdym rozmiarze dostanę ten rozmiar. O, normalnie to one kosztują. No, już wam pokazuję. 150, po przecenie 229 to 159, 299. Te buty są 100, nie 137,5 rozmiar, jeśli ktoś taki ma. Bardzo fajne to są buty. Nike. Takie rzeczy. Myślę, że wam się jak spodoba, ja to nakleję, bo to są buty dla mnie. Ale i oczywiście kończę serię. Myślę, że wam się odcinek naprawdę spodoba. A pytanie konkursowe jest takie. Na jakie możecie wygrać te buty? Są dwa pytania konkursowe. Dobra, pierwsze pytanie to jest takie. Którego piłkarza ja lubię? Którego piłkarza ja lubię? Neymar czy Messi? To zależy. Neymar czy Messi? I no, piszcie w komentarzach. Jeśli napiszecie prawidłowo, te buty będą wasze. Jeśli napiszecie prawidłowo, tych butów nie będzie. Napiszę później pod filmikiem, czy jaka osoba wygrała i napisać numer 1, i taki, numer drugi i taki. Nie? Ktoś pisze pierwszy komentarz to numer 1 i pisać. Drugi komentarz numer 2 i tak. I pierwsza osoba wygra. Takie oto buty w byle jakim rozmiarze. Jeżeli wam się odcinek podoba, z konkursem na moim kanale. Dzięki. Do zobaczenia.